Cześć kochani, witajcie na moim pupcikowym kanale. A w dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie szkołę. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych filmów.
Angelika Matczak, uczennica pierwszej klasy gimnazjum, podoba się dwóm kolegom, Krzyśkowi i Adamowi.
Angela, poczekaj.
Dziewczynie imponuje, że chłopcy zabiegają o jej względy i to wykorzystuje.
No i mamy ją idealnie podsumowaną w tym momencie. Czyli wychodzi na to, że ona nie jest kompletnie warta tych wszystkich zalotów. Oni robią z siebie debila, skaczą wokół niej, a ona nawet nie jest zainteresowana.
O, fajnie, to daj mi.
Znaczy w komórce ją mam, coś nie mogę teraz dać. Na jakiegoś pena musiałabym ją zrzucić.
No to co mówisz, że masz ją dla mnie, jak nie masz?
Zaraz coś wykombinuję.
Nie bój się, Angela. Zawodowy drifcik. Nie takie rzeczy się na bajku robi. Patrz, skoczy przez przeszkodę.
Co on w ogóle do niej gada? To jest ten typ podrywu, że ja czuję po prostu jeden wielki cringe. Wow, ale sztuczki na rowerze, ale mi zaimponowałeś. Ty driverze!
Ej, co ty robisz, głupku? Oddawaj!
No, to żeś się faktycznie popisał.
Dlaczego on wyrwał tej dziewczynie plecak i rzucił nim o ziemię? To miała być, przepraszam bardzo, ta sztuczka?
Wiem, prześlij ci płytkę przez Bluetootha.
Widzisz, przez ciebie poszła.
Ej, wyszarpałeś mi torbę do durnych popisów i jeszcze masz pretensje?
Nie wiem, może ten chłopak jest jakiś zaburzony? Raczej nie jest to normalne zachowanie, okej?
Głupia Lidka, wszystko mi popsuła. Teraz muszę szybko coś wymyślić, żeby Angela nie myślała, że jestem jakiś cienias. Zwłaszcza, że ciągle wcina mi się Krzysiek. On nie może jej poderwać przede mną.
Znaczy, nie żebym był fanem tego typu podejścia, ale jeżeli chcesz jej zaimponować, to wymyśl coś lepszego, a nie sztuczki, jak on to mówi na bajku. No chyba że on się swoim angielskim chciał popisać.
Adam jest zły na Lidkę, że przez nią nie udało się mu zaimponować Angelice i teraz dziewczyna jest bardziej zainteresowana jego rywalem.
Widziałaś?
Nie zamierza się jednak poddawać.
Ej, gdzie ty ją schowałeś? Masz ją w drugiej ręce?
<laughs> W dupie. A tak serio to magik nie zdradza swoich sztuczek. Serio, to jest twój kolejny sposób, żeby jej zaimponować. Nie wiem, zaproś ją gdzieś, zorganizuj coś, dosłownie cokolwiek innego.
Ej, ale super! Jak ty to zrobiłeś?
Zawodowa tajemnica. Jak chcesz, to mogę cię nauczyć.
Jakąś durną sztuczką chcesz nam zaimponować? Co, co to ma być? Przedszkole?
Znaczy szczerze, to trochę się tak zachowujecie, jakbyście chodzili do przedszkola. Samo to, że oni nie dostrzegają, jak bardzo ona ma w nich wywalone. Prawda jest taka, że nieważne co oni by robili, jeżeli któryś z nich by się jej podobał, to by się po prostu z nim umówiła. Czy to zrobiła? Nie. Jej dosłownie chodzi o to, żebyście się pomiędzy sobą o nią kłócili.
Krzysiek jest zazdrosny o Adama, który magiczną sztuczką zainteresował Angelikę. Chce pokazać dziewczynie, że jest lepszy od kolegi.
Angela, ja też znam fajny numer. Jak myślisz, w ile sekund wypiję całą wodę z butelki?
W jaki sposób wypicie wody z butelki łączy się ze słowami fajny I numer. Jakby co jest w tym imponującego? Plus nie wspominam o ryzyku zachłyśnięcia się tą wodą. Czy ty chcesz przez tą dziewczynę wpędzić się do szpitala?
Nie wiem, trzydzieści, czterdzieści sekund?
W pięć sekund.
Weź przestań, nie dasz rady.
Ja nie dam rady? No to patrz, ktoś może nagrać mój wielki wyczyn?
Nie no, potrzymaj mi piwo! Znaczy plus jest taki, że na razie nie robią jakichś specjalnie niebezpiecznych rzeczy.
Dajcie spokój, ja widziałam ten numer z piciem na czas w necie. To jest niebezpieczne, możesz się zachłysnąć albo zalać sobie płuca. Poza tym zaraz tu będzie Lesicki.
Lidka, nie panikuj, Krzysiek to już na pewno kiedyś robił, co nie?
Oczywiście.
No nareszcie jakiś głos rozsądku! Słuchajcie się tej koleżanki, a nie tamtej. Zresztą, nawet pomijając zachłyśnięcie się tą wodą, to może ci się bardzo zechcieć siusiu na lekcji. Co jeżeli nauczyciel cię nie wypuści do toalety?
Krzysiek, schowaj tę wodę, napijesz się po lekcji. Proszę, wyjmujemy zeszyty ćwiczeń i zaczynamy.
Ale pokażesz mi ten numer z wodą po lekcji, no nie?
No jasne.
Ogólnie to jest ten moment w odcinku, w którym zastanawiam się, kto jest tutaj głupszy. Czy oni, robiąc tego typu popisy przed nią, czy ona, że ją to śmieszy i jej w jakiś sposób imponuje. Wybierzcie sobie coś.
Ale super! Adam z Krzyśkiem są tacy zabawni i wszystko dla mnie robią. Wiem, że im się podobam, bo tu w klasie nie mam żadnej konkurencji. Same nudziary. Ciekawe, co jeszcze fajnego dla mnie wymyślą.
Ehm... Nie żebym chciał komuś umniejszać, ale przepraszam bardzo, co jest niby w niej takiego super, że reszta to przy niej nudziary. Dosłownie wygląda jak każda inna dziewczyna. Nawet bym rzekł, że nie jest jakoś specjalnie urodziwa, w sensie no niczym konkretnym się nie wyróżnia.
Gimnazjaliści Adam i Krzysiek ciągle popisują się przed Angeliką, która obu bardzo się podoba. Krzysiek chce przyćmić magiczne sztuczki kolegi. Obiecał jej pokaz z biciem rekordu w piciu wody z butelki na czas. Lidka z ich klasy uważa, że chłopcy zachowują się głupio.
Ale z ciebie sztywniara.
Szczerze, ja jestem w tym odcinku Team Lidka. Ja nigdy nie rozumiałem, jak dla kogoś można się aż tak ogłupiać. No on teraz tą wodę wypije, prawdopodobnie się zachłyśnie, a ona w dalszym ciągu się z nim nie umówi. I na sto procent ten chłopak pójdzie o krok dalej. Pytanie tylko, co on będzie w stanie wymyślić jeszcze, żeby jej zaimponować.
Dobra, Adam, nagrasz to?
Okej, ale i tak nie da rady. W pięć sekund wypić całą butelkę wody? Bez szans.
Zamknij się, bo mnie rozpraszasz.
Ej, szczerze, to zastanawiam się, co bym zrobił, gdyby ktoś dla mnie chciał wypić całą butelkę wody na czas. Czy to można traktować jak pewnego rodzaju oświadczyny? Wow, jesteś taki męski pijąc tą butelkę wody. A tak serio to w jaki sposób to komuś ma zaimponować?
Uwaga, trzy, cztery, start.
Nie, no to teraz jej na sto procent zaimponowałeś. Szczerze mówiąc, takiej sztuczki magiczki to jeszcze w swoim życiu nie widziałem. Rozumiem, że ten moment zachłyśnięcia to był zamierzony, tak?
Co robisz? Już kończyłem!
Zakrztusiłeś się! Zakrztusiłeś się, idioto, mogłeś sobie zalać płuca!
Udałoby mi się, gdybyś mnie przerwała.
Ha, mówiłem, że jest bez szans, do ćwiartki nie doszedłeś, a już miałeś chyba z dziesięć sekund. Słabe to było, co nie, Angelika?
Nieprawda, udałoby mi się, gdyby mi nie przerwała. Wszystko przez nią.
Ty się, chłopaku, ciesz, że ona cię po tych plecach zaczęła klepać. Płuca byś sobie zalał i w szpitalu wylądował. Zresztą proszę ja was, nie było szans, żeby on tą wodę wypił w pięć sekund. Co innego ja. Moje ego mówi mi, że dałbym radę.
Przestańcie, od rana tylko głupio popisujecie się przed Angeliką. W końcu naprawdę coś sobie zrobicie.
Jesus, Lidka, my się tylko fajnie bawimy, a ty ciągle robisz jakieś afery. Jak ci się nie podoba, to idź sobie, nikt cię tu nie trzyma.
Nigdzie nie pójdę, nie będziesz mi rozkazywać. Zresztą i tak zaraz zacznie się lekcja.
Mhm, i co teraz powiesz? Nie no, Lidka, musimy trochę popracować nad pociskami. Znaczy, ja się z nią w pełni zgadzam tutaj. Jak chcą się fajnie bawić, to niech sobie wyskoczą na jakieś kręgle, pójdą do pizzerii, zrobią cokolwiek, a nie piją wodę na czas. To nie jest fajna zabawa, to jest cringe'owe.
Gdyby mi nie przerwała, to na pewno pobiłbym rekord.
Akurat pobiłbyś, ale nie w pięć sekund, tylko w pięć minut.
Ej, chłopaki, mam pomysł. Zróbmy jej kawał, trzeba ją wyluzować.
Ale jak?
No, nie wiem, Adaś, ty przecież znasz różne sztuczki. Wymyśl coś, żeby było zabawnie.
To może ten y, z kawą, o którym wam mówiłem. Tylko potrzebuję jakieś zdjęcie, kubek i jakąś grubą kartkę.
Robi się.
Wiecie, co jest w tym wszystkim najlepsze? Że ja się mogę założyć o sto złotych nawet, że ta Lidka w którymś z tych chłopaków się sekretnie podkochuje. I dlatego ją tak boli, że oni dla tej Angeliki pomiędzy sobą rywalizują. He? Ma się ten łeb, co?
Y, Ten może być? Tu jest nawet jeszcze trochę kawy.
Tak.
Zgadza się?
O wow, ale wy jesteście super zabawni. I teraz, mając tą wiedzę, że ona prawdopodobnie w którymś z tych chłopaków się podkochuje, jak oni jej zrobią taki kawał, będzie jej tak turbo przykro, jakby ktoś wam się podoba, ukrywacie to, a ta osoba robi wam kawały. Ja bym się popłakał.
Dziewczyna namówiła Adama do zrobienia kawału koleżance, którą uważa za sztywniarę. Chłopak nie zauważył, że położył kubek z kawą na pracy domowej Lidki.
Aha, i to ma być takie super zabawne, że zniszczycie jej wypracowanie, nad którym siedziała ciul wie ile. Może noc, może dwie, może cały tydzień. No i pewnie jak się ze złości na was, to nazwiecie ją sztywniarą.
Kto mi to tu postawił?
Ojej!
Ale miałaś minę, uśmiechnij się, jesteś w ukrytej kamerze. Adaś, super to wymyśliłeś.
Yy, przepraszam bardzo, ale mam pytanie. W którym momencie niby mieliśmy się zaśmiać?
Jak mogłeś? Zalałeś mi wypracowanie z Polaka. Jak go nie oddam, Żabińska wstawi mi jedynkę.
Nie wiedziałem, że tam leży jej wypracowanie z Polaka.
No bo skąd mogłeś wiedzieć? Nie przejmuj się, przejdzie jej. A przynajmniej było śmiesznie.
No.
Nie, nie było śmiesznie, było to strasznie słabe. No a skąd mogliście wiedzieć? No nie wiem, może na przykład stąd, że postawiliście to na jej rzeczach? Tutaj nie trzeba być specjalnie rozgarniętym. Jak już chcieliście robić tego typu kawał, to mogliście jej zrobić na przykład kebaba z plecaka.
Adamowi jest głupio, że przez niego Lidka dostanie jedynkę z polskiego. Czuje się winny i chce jej pomóc.
Trzymaj.
Co to jest?
Moje wypracowanie. Przepisz się i daj jako swoje.
Nie potrzebuję go. Zdążę jeszcze przepisać to zalane moje.
No to super.
No to co, ona się tak złości niby? Jakby kocham, że ten chłopak nie widzi w ogóle problemu w tym, co zrobił. I wiecie co? Wydaje mi się, że to akurat w nim ona się podkochuje.
Ale i tak jestem na ciebie wściekła. Musiałeś stawić kubek akurat na mojej ławce? Czemu nie na ławce Angeliki?
No bo zrobił tą ala sztuczkę, żeby właśnie jej zaimponować. Hello, logiczne myślenie czy coś.
Sorki, nie wiedziałem, że tam leży ta twoja praca. Angelika to wymyśliła, bo chciała cię trochę wyluzować. Zresztą szkoda, że nie widziałaś swojej miny. Naprawdę wyglądałaś zabawnie.
Ale w którym momencie to było niby zabawne? Mi osobiście ani przez sekundę nie było do śmiechu. Bardziej śmieszne jest to, jak oni skaczą wokół tej Angeliki.
Wiesz co, szkoda mi ciebie. Skaczesz koło tej głupiej Angeliki, chociaż w klasie są inne dziewczyny, którym, którym nie musisz niczego udowadniać.
Tak? Która na przykład?
Sam się domyśl.
Czyli faktycznie to o niego chodzi i ona się prawie przed nim tak roztworzyła. A trzeba było prosto z mostu, że się jej podoba. Ciekawe, jakby wtedy ten chłopak zareagował. W sumie to mógłby ją wyśmiać po prostu i to by było bardzo przykre.
Jak Adam mógł mi coś takiego zrobić? I to dla kogo? Do tej durnej Angeliki? Żeby jej się podobać? Kiedy on wreszcie zobaczy, że ona ma tylko ubaw z niego i z tego głupka Krzyśka?
No oni raczej sami z siebie tego nie dostrzegą. Znając ten serial, to będzie musiało dojść do jakiejś nieciekawej sytuacji, żeby oni przejrzeli w ogóle na oczy. Na zasadzie, nie wiem, jeden będzie chciał skoczyć z dachu dla niej.
Ej, to było dobre.
No Lidka, jesteś gwiazdą w sieci. Chodź.
O, ten fragment jest najlepszy.
No.
Chodź tylko zobaczyć.
Ale z was głupki!
Lidka, przecież my tylko żartujemy.
Lidka, poczekaj!
Co stawiam? Ona nie zna się na żartach.
No właśnie problem jest taki, że to wy się nie znacie. I ja się wcale nie dziwię Lidce, że jest jej przykro. Dosłownie chłopak, w którym ona się podkochuje, ją wyśmiewa. Z innymi ludźmi. Gdybym był osobiście na jej miejscu, to bym się załamał. Puścił smutną muzykę, wlazł pod koc I zajadał stres ciastkami.
Widziałem to nagranie, ale wiecie co? Słabe jest.
To niby czemu ludzie to lajkują?
Ale co to jest kilkadziesiąt lajków? Ja mógłbym zrobić coś takiego, że miała, miałabyś kilkaset.
Tak? A co takiego? Bo ten twój numer z piciem wody na czas ci jakoś nie wyszedł.
Zostaw go, Angela, on dużo mówi, ale nic nie potrafi zrobić.
Tak myślisz? Angela, a widziałaś kiedyś zjadacza kredy?
Ech, tracę powoli nadzieję, szczerze mówiąc. Znaczy, nie ukrywam, że liczyłem na jakieś bardziej hardkorowe akcje. Tymczasem jego jedyne pomysły to jest picie wody na czas i żarcie kredy. Wysil się, chłopaku, chociaż trochę, żeby nas zabawić.
Aleś się teraz wysilił. Kredy to są kilkulatki.
Czekaj, to może być zabawne. A ile mógłbyś zjeść tej kredy? Pudełko?
Nie wiem, mógłbym spróbować. W podstawówce byłem mistrzem w jedzeniu kredy. <laughs> Musieli ją przede mną chować.
To w takim razie to jest bardziej materiał na jakąś terapię. Oglądałem kiedyś taki program o ludziach, którzy jedzą dziwne rzeczy. I tam była na przykład typiara, która jadła kamienie. Spokojnie, chłopaku, to można leczyć.
Krzysiek jest zazdrosny o Adama i chce popisać się przed Angeliką, zjadając kredę.
Masz tą kredę?
O, jest.
No cóż, pozostaje mi życzyć tylko i wyłącznie smacznego. Czy to w ogóle jest bezpieczne? W sensie, nie spotkałem osoby w prawdziwym życiu, która jadłaby taką kredę.
Tylko są tylko dwa kawałki.
Trochę mało, ale trudno. Pokaż, jak zjadasz, a ja będę nagrywać.
Słabe to.
Co w ogóle się znajduje w takiej kredzie? Hej, czat, co znajduje się w takiej szkolnej kredzie?
Wiesz co, w takiej zwykłej szkolnej kredzie głównym składnikiem jest węglan wapnia, czyli po prostu kreda naturalna. Często dodaje się też jakieś spoiwa albo barwniki, ale generalnie to właśnie węglan wapnia robi całą robotę.
No to w sumie jak naturalne, to się nic nie powinno stać.
Co tak wolno?
Myślałem, że chociaż w całości ją połkniesz.
Nie da się w całości. Jak jesteś taki mądry, to sobie sam spróbuj.
Zjadłbym, tylko wszystko zeżarłeś.
No bo głodny był chłopak, śniadania do szkoły nie wziął. Ostrzegał, że kiedyś przed nim kredę chowali w szkole. No to skąd, przepraszam bardzo, teraz takie zdziwienie?
A zamiast kredy dałbyś radę połknąć taki kluczyk?
Ten? Bez problemu. Zobacz, jak to robią zawodowcy.
Adam bez wahania połyka kluczyk. Nastolatkowie nie zdają sobie sprawy, że to może się dla chłopaka źle skończyć.
Czy ich już kompletnie posrało? Znaczy, nie wiem, czy ja się powinienem w tej kwestii wypowiadać, bo w piątej klasie podstawówki zjadłem szpilkę do tablicy korkowej. Całe szczęście nic mi się nie stało, No i ona wyszła po prostu. Serio, lekarze kazali mi grzebać w mojej kupie.
Weź tak z ciebie.
Niemożliwe, musisz mieć na języku. Podję... Pokaż.
No i co? Pusto. Jest się tym mistrzem w połykaniu.
No takim jesteś mistrzem, że teraz ten klucz może cię przebić od środka. Chociaż jak mnie szpilka nie przebiła, bo ogólnie ta szpilka, co ją połknąłem, to miała taką okrągłą główkę na końcu. I ona się właśnie w jakiś sposób tą główką do dołu ułożyła, że sobie tak przeszła.
Co wy tu robicie? Gdzie jest y, kluczyk? Co? To był kluczyk.
Kluczyk? Jak? Nie widzieliśmy żadnego kluczyka, panie profesorze.
No tak, to co, rozpłynął się?
Znaczy, jakby to wyjaśnić, zgłodniał chłopak, no i zjadł go. Spokojnie, jutro wyjdzie.
Jeżeli się kluczyk nie znajdzie do przerwy, przepytam was z ostatniego semestru.
Co? Nie może pan, to jest niesprawiedliwe.
Krzysiek, nie denerwuj mnie. Proszę wyjść na korytarz.
Matko jedyna, to co on w tej szafce trzymał, że taki zdenerwowany jest? Przecież na sto procent pani woźna ma jakiś zapasowy kluczyk. A nawet jeżeli się nie znajdzie, to otworzenie takiej szafki nie jest problematyczne.
No, Adam połknął kluczyk w- do szafki, w której Lesicki trzyma jakieś ważne papiery.
Co?
Jeśli kluczyk się nie znajdzie, zrobi nam rzeź. Wszystkich dokładnie przepyta na fizyce.
Będziemy mieć przerąbane.
Musisz oddać ten kluczyk.
Zwariowałaś? Jak? To był twój pomysł z kręceniem filmików.
No to gratuluję w takim razie, że jej się tak słuchasz. Wszyscy w tym momencie jesteście w to zamieszani. No może za wyjątkiem Lidki. Ona jest w tym towarzystwie póki co jedyna normalna.
Ale się porobiło. I jeszcze teraz Adam próbuje zwalić winę na mnie, a przed chwilą to latał za mną. Angela to, Angela tamto. Tchórz jeden. Ja się go tylko zapytam, czy dałby radę połknąć taki kluczyk, a on od razu musiał go pożreć.
No tutaj w sumie ciężko się z tą dziewczyną nie zgodzić. No bo to, że ona zapytała, czy on ten kluczyk połknie, nie zmienia faktu, że on ma własny mózg i sam o sobie decyduje. Dajmy na to, jakby go zapytała, czy zjadłby gówno za dziesięć złotych, to by to zrobił? Ja kiedyś dżownicę za tyle pieniążków zjadłem.
Adam, żeby zaimponować Angelice, połknął metalowy kluczyk do szafki Andrzeja Lesickiego, w której nauczyciel trzyma ważne dokumenty. Fizyk jest przekonany, że uczniowie specjalnie go schowali i zagroził, że przepyta wszystkich, jeśli zguba się nie znajdzie.
Myślisz, że on tak na zawołanie ze mnie wyjdzie? Próbowałem przyciskać przepony w tym filmie z połykaczami, ale nic.
I przepraszam bardzo, to jest w tym momencie ich największy powód do zmartwień, tak? Nie to, że ten klucz znajduje się w jego brzuchu. Jakby ten klucz może mu uszkodzić przewód pokarmowy. Jeszcze zależy, jaki to był klucz. No bo są takie bardziej tępe, płaskie, ale są też takie ostre. Tutaj naprawdę nie ma żartów, ja bym od razu na S O R jechał.
To weź jakiś środek na przeczyszczenie, wyjdzie z drugiej strony.
Przestańcie, niedobrze mi się robi, jak o tym mówicie.
Co ci jest?
Nic, chyba mi się gdzieś teraz przesuwa.
O nie, może on ci gdzieś tam wbił.
Nie, no tutaj naprawdę nie ma żartów. Jeżeli mu to tam coś w środku przebije, to może w ogóle dojść do jakiegoś zakażenia.
Może faktycznie trzeba mu dać ten środek na przeczyszczenie.
Sama sobie go weź, jak jesteś taka mądra. Poza tym zaraz zaczyna się fizyka, nie zdąży zadziałać.
No to niby jak chcesz go wyjąć?
No a jakby go spróbował No, wiecie, pawia puścić. Może by wyszedł ten kluczyk jakoś.
Może mógłbyś go zwymiotować? Mój braciszek jak kiedyś połknął magnes, to tak się go pozbył.
Mam żygać? Tak na zawołanie? Nie dam rady.
W sumie ten kluczyk mógłby się wtedy jakoś dziwnie obrócić i jeszcze większej szkody narobić. To jest raczej robota dla lekarzy.
Uspokójcie się. Wpadłem właśnie na genialny pomysł. Wyciągniemy ten kluczyk magnesem.
I co, mam go połknąć? A jak go wyjmiemy potem z kluczykiem?
Rusz głową. Magnes się przywiąże do sznurka, jak się kluczyk przyczepi, to się sznurek wyjmie.
A takie jedno zasadnicze pytanie. Co jeżeli ten magnes gdzieś tam odpadnie w środku? I załóżmy taką sytuację, że będzie sobie ten kluczyk gdzieś tam, a na przykład po drugiej stronie, nie wiem, jelita będzie ten magnes. I to siebie nawzajem przyciągnie. Czy ty chcesz, żeby to chłopaka od środka rozerwało?
Widziałem taki film, gdzie lekarz wsadzał babie długą rurę do gardła, żeby jej zobaczyć żołądek. To nam się nie uda z jakimś sznurkiem?
To jeszcze głupsze niż połykanie kluczyka.
Tak? To zobaczymy, co powiesz, jak go wyjmę.
Ej nie, no oni są serio tępi. I dlatego osobiście ja w życiu nie chcę mieć dzieci. Bo ja się boję, że wyrośnie coś takiego.
Są magnesy. Ten będzie okej. Teraz jeszcze tylko sznurek.
Ja mam takie coś, nie wiem, może być?
Ej, szczerze, nie ma szans, żeby to się dobrze skończyło i on wyjął ten kluczyk. Dosłownie nie istnieje uniwersum, w którym im się to udaje. Weźcie wy już lepiej powiadomcie nauczycieli, co się stało.
Chyba nie dam rady zjeść tego sznurka. Już wolę powiedzieć Lesickiemu, że zgubiłem ten klucz.
Nie uwierzę ci, jeszcze bardziej się wścieknie. Spokojnie wiem, co robię.
Właśnie nie! Ty kompletnie nie wiesz, co robisz. Przepraszam bardzo, czy ty masz w ogóle jakieś wykształcenie medyczne?
A co jak się ten sznurek odczepi? Albo ten magnes mu gdzieś utknie? Nie róbcie tego!
Jesus, nudziaro, zamknij się, bo tylko rozpraszasz chłopaków.
Ała.
Chodź do higienistki!
I co jej powiem, że połknąłem dla jej klucz?
Tutaj potrzebni są lekarze, żeby to wyciągnąć. A nie gimnazjalista z randomowym magnesem i sznurkiem.
Ja ci nie pozwolę połknąć tego magnesu. Powiem nauczycielom, co tu robicie.
To idź skarżypyto, świetny pomysł. Na pewno szybciej bez ciebie wyciągniemy ten kluczyk.
Panie profesorze, niech pan ze, ze mną natychmiast pójdzie.
Co się stało?
Oj, nie chce pan wiedzieć, co się stało. Pana kluczyk do szafki się odnalazł. Niepokojące jest tylko to, gdzie on się w tym momencie znajduje.
Adam połknął klucz i oni chcą go teraz wyciągnąć.
Co zrobił?
Zjadł kluczyk i teraz go gdzieś kłuje i boli.
A gdzie zadam?
Tu, w klasie.
No i widzicie, wszystko dobrze się skończyło. Pan Lesicki nie musi już przepytywać całej klasy. Kluczyk się znalazł. Szkoda tylko, że w brzuchu ucznia.
Fizyk chce się dowiedzieć, czy uczeń rzeczywiście połknął metalowy klucz. Nauczyciel zdaje sobie sprawę, że jeśli to prawda, to chłopak musi natychmiast trafić do szpitala.
Połknąłeś magnes?
Czekajcie, czekajcie! Czyli tak, oni w tym samym odcinku połknęli kredę, kluczyk, magnes, co jeszcze? Nie wspominając o tym, że jeden z tych chłopaków prawie zadławił się wodą. Przed nimi to trzeba chować nawet takie najprostsze, codzienne rzeczy.
Co wyście zwariowali? Co się tutaj dzieje?
Krzysiek wpadł na pomysł, żeby pana kluczyk wyciągnąć magnesem na sznurku.
Połknąłeś mój kluczyk też?
Ja go panu oddam, przysięgam.
Nie, wiesz co? Zatrzymaj go dla siebie.
Dobrze, nie chodzi już o kluczyk. Jak się czujesz?
Bardzo boli mnie brzuch i mnie kuje. Jest mi bardzo niedobrze.
Mnie też boli brzuch. I też mi jest niedobrze.
Ty też coś połknąłeś?
A morał tego odcinka jest taki. Nie połykaj rzeczy, które nie nadają się do połykania. To dobrze, że oni jeszcze kostki do kibla nie zjedli.
Tylko trochę kredy z tablicy. Trochę tylko.
Co wyście oszaleli? Po co to wszystko?
Angelika chciała sobie nakręcić filmik z chłopakami, jak oni robią takie różne głupie rzeczy.
Angelika, przestań filmować już.
Wstrętna kablara.
I daj spokój. Yy, idź do pani higienistki, niech tu ich przyjdzie jak najszybciej, a ja muszę zadzwonić po pogotowie.
No raczej nic im się nie stanie, w miarę szybko zareagowali. Całe szczęście, że ta Litka powiadomiła w ogóle pana Lesickiego. Bo ja nie chcę myśleć, na jakie sposoby oni by jeszcze wpadli, żeby wyciągnąć ten kluczyk.
Czy oni powariowali? Połykać kluczyk i kredę, a potem jeszcze sznurówkę z magnesem. Przecież mogli uszkodzić przełyk czy żołądek. Teraz najważniejsze, żeby trafili do szpitala.
Ej, ale szczerze? Ja nie jestem jakoś specjalnie w szoku. Ci uczniowie robią dokładnie to, czego można by było się po nich spodziewać. Jakby połknięcie klucza i magnesu to w ich przypadku jest totalny lajcik. Mogło być znacznie gorzej.
Krzysztof i Adam spędzili noc w szpitalu. Lekarzom udało się wyjąć przedmioty połknięte przez Adama. Krzysiek również czuje się lepiej. Do gimnazjalistów dotarło, że zachowywali się głupio, a Angelika nie była warta ich starań.
Nara. Nara.
Bardzo cię bolało?
Nie, tylko trochę gardło od tej rury.
O nie, wkładali mu tą rurkę przez mordę. Całe szczęście mi się nigdy w życiu jeszcze nie zdarzyło tego badania mieć. Ale po prostu na samą myśl o nim to mi się już robi niedobrze. I najgorsze jest to, że to się robi, jak ty jesteś świadomy. Nie ma na to jakiejś narkozy czy coś takiego. Bodajże dają tam tylko jakieś znieczulenie na gardło.
A nam Lesicki wygłosił kazanie o tym, jakie to było niebezpieczne i czym to mogło się skończyć. No i dostałam uwagę do dziennika.
I ciesz się, że to tylko tyle. To przez ciebie chłopaki wylądowali w szpitalu, bo ich prowokowałaś, żeby robili te różne głupstwa.
A ty się więcej do mnie, kablaro, nie odzywaj.
Szkoda, że cię nie posłuchaliśmy z Krzyśkiem. To, co robiliśmy, było głupie.
No cóż, czasem trzeba trafić do szpitala, żeby to zrozumieć. Całe szczęście, że ten klucz w tym brzuszku to mu nic nie uszkodził. Bo to jednak troszeczkę takie ostre jest. Mogłoby mu tam przebić co nieco i matko, co by się wtedy działo.
Na szczęście nic ci się nie stało.
Adam, obiecałeś mi nauczyć tej sztuczki z piłeczką. Może dzisiaj po lekcjach się umówimy?
Nie, dzięki. Wolę pójść z kimś do kina, kto nie będzie mi kazał czegoś za to robić. Poszłabyś ze mną?
Ja? No nie wiem. A skąd wiesz, czy nie będę za to niczego chciała?
Jak to? Ale czego?
Najpierw wybrać film.
Masz to jak w banku.
No i pomyśleć tylko, że do tego wszystkiego w ogóle nie musiało dojść. Wystarczyłoby, że on od początku zauważyłby tą dziewczynę, a nie jakąś idiotkę, która mu Kazała robić takie rzeczy, żeby się z nią umówić. Najlepsze jest to, że prawdopodobnie ona w ogóle się z nim nie chciała umówić. Po prostu miała bekę, bo oni robili sobie to, co ona sobie wymyśliła.
O, jaka parka nam się nagle zrobiła. Yy, idziemy posłuchać tych plików, co mi ściągnąłeś?
Wiesz co, w sumie Angela, to jestem umówiony z kolegami. Muszę już iść, sorry. Nara.
Także, moi drodzy, tym szczęśliwym zakończeniem, jak dla kogo, kończymy dzisiejszy odcinek. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobało i co w ogóle sądzicie. A póki co, z mojej strony to by było na tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!